Jest 17 grudnia, ja jestem Tivolt, zapraszam was do TivLoga. Mamy dzisiaj kolejną porcję pytań, tym razem trochę w trochę innym ustawieniu. Nie siedzę już na kanapie, jestem na moim fotelu, pytania mam wydrukowane na kartce i uwaga, tym razem wybrałem konkretne pytania, które mnie interesowały i odpowiemy sobie na nie. Pierwsze pytanie, masz Facebooka lub naszą klasę? A jak tak, to co o nich sądzisz? Powiem tak, naszą klasę miałem, każdy miał naszą klasę, nie czarujmy się, jak nasza klasa powstała, każdy zakładał konta, każdy się wkurwiał, że serwery były przeciążone, każdy szukał swoich starych znajomych. Czy wyszło mi to na dobre? Kiedy była nasza klasa popularna? Na początku, jak chodziłem do liceum mniej więcej, wtedy była popularna. Udało mi się znaleźć paru znajomych z dawnych czasów, ale umawiałem się, umawiałem się, umawiałem się z nimi, aż w końcu się nie spotkałem. I nasza klasa służyła mi głównie jako forum mojej klasy licealnej, na której pisaliśmy sobie pierdoły, ale w końcu każdy dosłownie przestał tam cokolwiek pisać. Nasza klasa umarła. Teraz nie wiem, kto jeszcze z naszej klasy korzysta, jakieś tępe pały. Facebook. Oczywiście, że mam konto na Facebooku. Nie masz konta na Facebooku, to nie żyjesz. Mam konto na Facebooku, mam też mojego fanpage'a na Facebooku, o tym zrobię osobną stronę. Już dwie osoby znalazły tego fanpage'a, mimo że wam nie zalinkowałem. To jest ciekawe. Facebook myślę, że jest fajna sprawa, chociaż coraz bardziej go rozwijają, tak jak nasza klasa. Im bardziej starali się rozwinąć naszą klasę, tym gorsza była ta nasza klasa i w złym kierunku poszli. Tak samo myślę robi Facebook. Czasami dodadzą jakąś fajną funkcję, ale niestety w większości przypadków jest to chujnia. Dlaczego nienawidzisz koszykówki i masz z nią jakieś złe wspomnienia? Nie, nie mam z koszykówką złych wspomnień, chociaż może parę razy sobie skręciłem kostkę grając w koszykówkę i wybiłem sobie palce, ponieważ no wkurwiająca jest koszykówka, no lata się z tą piłką, rzuca się, jeszcze trzeba umieć rzucać, ja wolę kopać. Nie mam złych wspomnień, po prostu naprawdę, jeżeli ma się jakieś sporty, to nie jest tak, że się lubi wszystkie sporty. Lubi się jeden konkretny sport albo jednego konkretnego się nie lubi, a inne się toleruje. Tyle, nie ma żadnych złych wspomnień, bez przesady. O, to jest dobre. W jaki sposób <laughs> możesz mieć 18 lat i być na studiach? Mój brat cioteczny też ma 18 lat i chodzi do trzeciej technikum i zdał za każdym razem. What the fuck? Po pierwsze, technikum trwa 4 lata. Jest dłuższe niż liceum, a ja chodziłem do liceum. Po drugie, zrobiłem mały trik. Otóż nie byłem w drugiej klasie podstawówki. To jest historia ciekawa, ponieważ ja byłem w pierwszej klasie podstawówki w pewnej szkole państwowej, ale się z niej wyniosłem i jak miałem iść do drugiej klasy, to poszedłem do prywatnej szkoły, w której druga klasa nie istniała. W sensie byłem jedną z dwóch osób, włącznie ze mną, chętnych do bycia w drugiej klasie. Dlatego postanowili zrobić dla nas wyjątek. Poszliśmy do trzeciej klasy, a co czwartek mieliśmy jedną godzinę. Co czwartek, co tydzień odrabialiśmy materiał z drugiej klasy. Komunię pierwszą miałem w drugiej, trzeciej klasie. I takim sposobem, że tak powiem, jestem rok do przodu. Maciej tutaj, wszyscy, z którymi chodziłem do gimnazjum, do podstawówki dalszej i tak dalej, byli starsi ode mnie, więc bujam się w gronie staruchów.
Takim sposobem mam 18 lat i chodzę na studia. Normalnie, gdybym nie zrobił tego triku, to mając 19 lat poszedłbym na studia, a gdybym był w technikum, to miałbym 20 lat i poszedłbym na studia. Taki bit. Dalej. Co myślisz o Counter-Strike'u? <laughs> 1.6 czy Source, a może Counter-Strike 0? Będziesz grał w CS Global Offensive. Nie lubię Counter-Strike'a. Counter-Strike to jest dla mnie gra prosta, zbyt prosta. Ja o wiele bardziej wolę gry takie jak Call of Duty i tak dalej, które są bardziej rozbudowane, a nie kurde, nie mogę przycelować. Ile razy gram w Counter-Strike'a, no jak ze znajomymi, nie wiem, przyniesie na laptopie, to momentalnie nakładam tłumik na tą jebaną broń, bo naciskam prawy przycisk, żeby przycelować. Wkurza mnie to, nie gram w Counter-Strike'a, nie lubię go. Nie mogę wam powiedzieć, jaka jest różnica między 1.6 Source a 0. Wiem, że jest to chyba nowy, lepszy, ładniejszy silnik. I tyle. Nie będę grał w Global Offensive. I tyle. I tyle. <laughs> Haha, czy grałeś w Metina 2? Nie. Nie mam zamiaru. <laughs> To mi się podoba, Hanta, to jest dobre.
No, czekaj, co?
Co byś zrobił, gdybyś zamiast członka miał cycki?
O kurwa!
<laughs> Teraz wyobraźcie sobie tak. Czekajcie, ja wam to zobrazuję.
Ale jak członka zamiast ten? Zamiast członka.
Czekaj, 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 czekaj.
Okej, dobra.
Ja wam to zobrazuję, narysuję wam to, kurwa. Jest penis. Nie? Nie umiem rysować fiutów, to może dobrze o mnie świadczy. Macie fiuta.
Pokaż, jak narysowałeś.
Macie <laughs> fiuta.
No.
Wyobraźcie sobie, że zamiast tej części są cycki. Kurwa, dwa jaja i cycki obok siebie. Bez przesady.
Ale kurwa, jakbyś zmieścił cycki kurwa między nogami?
Nie wiem. Niemożliwe.
To kurwa tak na udach by ci się kurwa stykały, jakbyś chodził.
<laughs>
To było przejebane. Kto to kurwa wymyśla?
O, taki lans z cyckami między nogami.
Mhm.
Dalej, czy grałeś Dead Space 2? Nie wiem, co znaczy, czy grałem jakąś grę, ale grałem w Dead Space 2. Grałem na PlayStation 3. Gra pożyczona od Hanty.
Ale w Dead Space'a 1 grałeś.
Dead Space 1, oj tam. Grałem, przeszedłem, gra mi się podobała. Zabieram się ciągle za dwójkę, tylko cholerny Arochemix powiedział, że będziemy grać w koopa, a frajer się chyba zamknął na wszystkich, odkąd zaczął nagrywać słów kilka. Fuck that, może zrobię zagrajmy samemu, to będzie zajebiste. Teraz, uwaga, mamy serię pytań od jednego użytkownika, niestety linku, nika nie mam. Tak. Czy zrobię jakiś update? No, myślę, że update'y na razie publikuję w formie moich T-vlogów, jak już są potrzebne jakieś update'y. Dalej, jaki lubisz rodzaj filmu? Lubię, horrorów nie lubię. Znaczy horrorów nie lubię. Chujowe są teraz horrory. W ogóle nie są straszne, w ogóle mnie nie straszą i są coraz gorsze i bardziej sztampowe. Lubię te stare horrory. Na przykład Egzorcyzm Emily Rose, czy Egzorcysta i takie. Na przykład The Thing, czyli Coś. To jest dobry film.
Dalej. Jaką porę roku lubisz? Nie mam, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, szczerze mówiąc. Nie mam jakichś preferencji konkretnych. Jak mam powiedzieć, to na pewno lubię lato, wiosnę, zimę i jesień. Najmniej lubię jesień, o.
Kurwa, ale ja się urodziłem w jesieni, czemu nie lubisz jesieni, kurwa? Ja lubię jesień.
A myślisz, że dlaczego nie lubię jesieni? Bo się wtedy <laughs> urodziłeś.
Kurwa.
Nie lubię jesieni, bo jest kurwa zimno i nie ma śniegu. Jak ma być zimno, to ja chcę śnieg. Dalej. Windows 7 czy XP? 7 bez wyjątku. Jaki masz samochód? Uwaga! <laughs> Samochód mój to... Znaczy nie, no dobra, niech będzie, że jest mój. Ale będę go sprzedawał. Mój samochód to Peugeot Expert, dostawczak, bez w ogóle tylnej szyby, ma pakę. Robimy tam kiedyś hasz komorę. <laughs> Samochód jest niby mój, będę go sprzedawał, chcę sobie Renault Clio kupić, żeby się wozić takim bardziej osobówką niż dostawczakiem. A poza tym często pożyczam samochód mojej mamy, czyli Smarta 44 pięciodrzwiowego. Bardzo fajne autko. Grasz na czymś? Instrument? Nie. Czy ja kiedyś na czymkolwiek grałem? Nie. Lubisz lamerów? Co to kurwa za pytanie, <laughs> czy lubię lamerów? Słyszałeś to?
No.
Kurwa, czy lubisz lamerów? Wy macie pomysły. McDonald's czy KFC? Kurwa, to jest trudne pytanie.
No.
Jedno ma plusy i drugie ma plusy, ale chyba McDonald's.
Ja też wolę maka.
Dalej. <laughs> Lubisz lamerów. Empik, Saturn czy Komputronik? No to jest kurwa pytanie, bo wszędzie są takie ceny, że się za głowę można złapać. Ale jakbym miał wybrać jedno, to... Saturn. Niech będzie Saturn. Palisz papierosy? Nie, nie palę papierosów, nigdy nie mam zamiaru. Czy tępię palenie papierosów? Powiem wam tak, mnie nigdy dym papierosowy nie przeszkadza. Czasami jak przejdzie obok mnie palacz, to lubi się zaciągnąć tym dymem, żeby sobie jakiś taki fajny, odmienny zapach poczuć. Nie tępię tego, niech se palą, jak kurwa umrą, to ich sprawa, będą mieli raka, to ich sprawa, jak lubią, to okej. Oczywiście kiedy mogę, to mówię, stary, weź, że to rzuć, bo to cię niszczy i tyle. Poza tym niech se palą. Dalej, czy jestem zakochany? Nie powiedziałbym, że w tej chwili jestem zakochany. Jak się czułeś, gdy Rojo przyjechał do Krakowa?
Jakbyś był zakochany.
Jakbym był zakochany, to jest kurwa dobra odpowiedź. Nie, naprawdę. Powiem wam, że przyjazd Roja do Krakowa był takim kamieniem milowym w kanale moim i Hanty. Powiem wam, że dokładnie tydzień temu byliśmy po spotkaniu z Rojem.
Dokładnie tydzień temu.
Od tamtej pory przybyło mi... Czekajcie, gdzie ja mam mój kalkulator? Patrzcie, to jest mój zajebisty kalkulator, z którego na studia korzystam. Casio FX85ES. Zajebisty. Gdy wrzucaliśmy filmik z relacją ze spotkaniem, miałem 2000...
562 suby? Jakoś tak, nieważne. Teraz mam 4350 subów. Doszło mi 1788 subów w tydzień. Tyle kurwa subów mi doszło w tydzień. To jest nieprawdopodobne. Spotkanie Roya odmieniło historię mojego kanału. Dwa razy tyle subów mi prawie... No dobra, przesadzam, ale sporo. Kanał Hunta też się rozwinął. Ma teraz ile? 7 razy tyle subów, ile miał przed spotkaniem.
No miałem 21, a obecnie, o kuźwa, coś ci na kompie wyskoczyło mi to w słuchawkach poszło.
Oj tam.
Obecnie mam 151, a miałem 21. No to prosty rachunek.
Rojo, a zresztą zrobię jeszcze o tym TivLoga, o tej sławie całej Rojowej, bo się naprawdę rzeczy takie gadacie, że aż szkoda gadać. What? Umiesz jeździć na desce, na skateboardzie, na desce z kółeczkami. Nie umiem jeździć, ale umiem jeździć na snowboardzie i to się na całkiem fajnym poziomie. W sensie nie robię kurwa backflipów do przodu, ale mogę, potrafię sobie pojeździć. Nareszcie druga kartka, a mamy 4. Próbowałeś kiedyś wyciągu z wąsów gronostaja zmieszanego z Red Bullem dolanego do herbaty? Powiem wam, że wczoraj wypiłem wywar z fretki i całkiem kurwa nieźle smakował z paznokciami giganta. Tivolt, lubisz Pokemony? Pff, gadanie. Człowieku, zagrywałem się w Pokemony, jak byłem mały. Pamiętacie, jak ja przytrzymywało się A, <laughs> żeby Pokemon zadał większy damage?
Mhm.
O, to były czasy. I kiedyś jak się na kogoś wkurwiłeś, to przymywałeś mu kartridża tym zmywaczem do paznokci, żeby mu save'y usunąć. To mi się podobało. Dalej. Ile miałeś lat, jak zacząłeś być ateistą? To jest kurwa zajebiste pytanie. Bo wy chyba macie... Nie, ten kto zadał to pytanie ma chyba wrażenie, że tak siedzę sobie i tak kurwa, zostanę ateistą i pyk, jestem ateistą. Nie. Jak się historia mojej wiary? W ogóle jak ktoś mi zadał pytanie, czy mógłbym ci wytłumaczyć religię. To jest ciekawe, chciałbym go posłuchać. Odezwę się może jeszcze do ciebie. Dalej, tfu, nie dalej, dalej to pytanie. To była taka trochę podejrzana sprawa, ponieważ jak byłem dzieckiem, to oczywiście moi rodzice są katolikami. Zaciągali mnie do kościoła. Chodziłem razem z nimi, zawsze mnie to wkurzało. Zawsze uznawałem kościół jako marnowanie czasu w niedzielę, kiedy mogłem sobie, nie wiem, pospać, mogłem coś porobić ciekawego. Dlatego od początku miałem awersję do kościoła, że nigdy, co mnie wkurzało w chodzeniu do kościoła, że trzeba było chodzić. Nie szedłeś, nie byłeś katolikiem. Wkurzało mnie to. Coraz bardziej po prostu zacząłem się zastanawiać, czy to w ogóle ma sens. Czy naprawdę zacząłem się zastanawiać, czy wiara cokolwiek mi daje i stwierdziłem ostatecznie, że nie. Ale to jeszcze zrobię o tym TivLoga. Już mam dwa tematy na TivLoga. Dalej. Która część Assassin's Creed najbardziej ci się podobała? Dwójeczka. Tyle. To już mówiłem o tym. Wypijesz moje zdrowie w Sylwestra. Cokolwiek będę robił w Sylwestra, wezmę kamerę i zrobię wam jakąś małą relację i na pewno wypiję wasze zdrowie, ale kurwa nie wypiję 5000 <laughs> kieliszków wódki. Ty czekaj, ile ma kieliszek wódki? 50 ml?
No.
50 razy <laughs> 5000 to daje, tak, ile ma litr? 100 ml, tak?
Litr to jest 1000 ml, no stary.
A, to sorry, to jest 100 centymetrów, to jest metr. 1000. Dobra, jebać. 250 litrów wódki. <laughs> Ile kosztuje litr?
Co za chuj.
40 złotych?
Ale wódki będziesz pił, a nie szampana?
Wódki. Ile litrów wódki? No pewnie, że wódki. Ile kosztuje litr wódki? 4 dychy?
Skąd ja mam wiedzieć? Nigdy nie piłem.
Niech będzie, że 35 zł. Wydałbym na to ponad 8,5 tysiąca złotych. Bez przesady. Zakładając, że będę miał wtedy 5000, a fajnie by było. Pokochałbym was. Dalej. Lubisz horrory? To już powiedziałem. Skąd dowiedziałeś się o Roku i Roju? Otóż, gdy zaczynałem moją karierę na YouTubie, miałem mało widzów, robiłem filmiki tak trochę lamersko. Robiłem go według poradnika Zagrajmera Ragnaroka, który poleca Windows Movie Maker. I strasznie dużo roboty z tym było, program się ciął i było niezbyt fajnie. Jeden z was mi polecił poradnik Roka, żebym sobie znalazł Roka i obejrzał jego poradnik i wtedy się zaczęło, po prostu. Zacząłem oglądać jego filmiki. Mieszkasz sam? Nie, mieszkam z rodzicami. Co masz? Cyfrę Plus czy cyfrowy Polsat? Mam kablówkę, mam UPC. Po chuj wy się o to pytacie? Lubisz wracać do starych lat w sensie albumy itp.? Nie, nie, nie lubię, ponieważ osobiście uważam, że moje stare ja jest dość beznadziejne. Ta osoba, którą byłem w podstawówce i gimnazjum, chciałbym o tym kurde zapomnieć, bo byłem strasznym frajerem. Dopiero w liceum masz kasę do wzięcia. Dopiero w liceum zacząłem być jakimś takim cool gościem, a jeszcze po liceum jeszcze bardziej i to widzicie teraz na moim kanale.
No spoko.
Jaką miałeś średnią w gimnazjum? <laughs> To jest dobre pytanie. Chciałbym pamiętać, ale na pewno chujową. Nic się nie uczyłem w gimnazjum. Czy dokuczano ci w podstawówce? Nie dokuczano, znaczy nie. Ogólnie w Polsce, przynajmniej na pewno w moim gimnazjum, czy w podstawówce, do której chodziłem, a były to jedna prywatna, druga społeczna, nie dokuczano mi, ponieważ nie pojawiało się tam cokolwiek takiego jak dokuczanie. Po prostu nie istniała taka fala, czy tam męczenie kotów, nie wiem, takie pierdoły. Tego po prostu nie było. Ale zawsze byłem tak jakby piętnowany przez to, że jestem młodszy. Zawsze byłem tym gorszym i nie podobało mi się to. W końcu, gdy poszedłem do liceum, kompletnie na to nie zwracał nikt uwagi. W ogóle <laughs> przez pierwszy rok nikt o tym nie wiedział. To mi się najbardziej podobało. Potem nagle, o kurwa, jego legitymacja szkolna ma 93 i nagle ja jebie, co się dzieje. Dalej. Tivol, czym nagrywasz dźwięk z gry i czym renderujesz i konwertujesz filmy? Ten materiał ląduje dla ciebie. A w stylu Roya. Dobra, druga kartka. Co jest? Druga kartka za nami, jeszcze dwie.
Strona trzecia. Czy próbowałeś kiedyś swoich szans w program... Swoich szans w programie Play Next i ile lat ma twój pies? Dobra, najpierw pierwsze pytanie. Tak, wysłałem swój filmik do Play Next, kiedy miałem jakieś 400 widzów, ale po prostu nie zauważył go rok. Nie, stwierdził, że mój kanał nie jest dość fajny i <laughs> nie mylił się. Ile lat ma twój pies i skąd go masz? Kurde, to jest trudne pytanie. Aż się muszę napić. Mój pies ma jakieś 7 lat? Coś takiego. Nie wiem dokładnie. Skąd go masz? Mam go ze schroniska, ponieważ taką metodę nabywania psów polecam. Bierzcie zwierzęta ze schroniska, czy to koty, czy psy. Dajcie im tą odrobinę szczęścia, której potrzebują, ponieważ no wyobraźcie sobie, że wy siedzicie zamknięci w klatkach, czekacie, nikt was nie weźmie, to was uśpią i tyle. Naprawdę. Jebać kupowanie psów za 900 zł, które kurwa nie zjedzą ci niczego, tylko oprócz jakiejś farmanizowanej... Co? Oprócz jakiejś drogiej karmy. Naprawdę. Bierzcie zwierzęta ze schroniska, ponieważ dobra rzecz, dobry uczynek. Czy masz zamiar zrobić prawo jazdy? Mam prawo jazdy, zdałem prawo jazdy za pierwszym razem 18 sierpnia tego roku. Hanta w tej chwili se tu siedzi i czeka, 4 stycznia ma egzamin, zobaczymy. Dalej, co sądzisz o elektronicznym sporcie? Polacy wygrali Mistrzostwa Świata w Counter-Strike'a, co sądzisz o e-sporcie? Sport jak każdy inny. Do jednego trzeba trenować, do drugiego trzeba trenować. Nie zostaniesz zajebistym atletą, jeżeli nie będziesz codziennie kurwa trenował. Nie będziesz zajebisty w Counter-Strike'a, jeżeli nie przegrasz to tysięcy godzin, setek tysięcy, nieważne. Popieram jedno i drugie, chociaż wolę e-sport, bo się nie trzeba męczyć. Chociaż granie może być naprawdę wycieńczające. Jaką grę chciałeś nagrać, ale pomyślałeś, że to żal to nagrywać? Minecraft. <laughs>
No i kartel.
Kartel zacząłem nagrywać, a tu jest gra, z której zrezygnowałem, zanim zacząłem.
No, zacząłeś, ale...
Czy czekasz na kolejne piosenki zespołu Ost Age? Pozdrawiam was, Ost Age Official, i pozdrawiam cię, Rudyna 102. I tak, czekam, kurwa, róbcie kolejne piosenki, bo nie mam już co podkładać do T-vlogów. Dlaczego TivLog od tyłu brzmi jak Golwit, co jest nazwą leku na kaca? <laughs> Jesteś graczem bardziej hardkorowym, czy takim, żeby pograć dla fanu? Pozdrowienia dla ciebie, Kornek. To Kornek zadał to pytanie. I gram dla fanu. Nie jestem hardkorowym graczem. Hardkorowym graczem staję się, kiedy gram w koda. To Hanta może to potwierdzić. Naprawdę, jak gram w multiplayerowe gierki, to lubię być najlepszy. Ja chcę być najlepszy i tylko to akceptuję. Bo o to chyba chodzi, nie? Nie po to jest ranking, kille i tak dalej, żeby być kurwa najgorszym. Jakie języki programistyczne znasz? Znam C++, znałem Pascala, ale już nic nie pamiętam. Trochę w Pythonie robiłem. <laughs> Python to jest język programowania na Macach, który się uczyłem w gimnazjum. Robiłem ostatnio skrypty w Bashu i w Perlu na Linuxie. Tego w ogóle kurwa nie umiem, a mam w styczniu z tego <laughs> kolokwium ogromne. Mógłbyś zrobić serię filmików społecznościowych z podstawami programistyki. Programistki. Z podstawami programistki?
Co?
Niezły pomysł. Pancho, tortilla, chipsy chili. Wyzywam cię, abyś powiedział jak najszybciej, no to co, że ze Szwecji. Tak, wiem, to nie pytanie, ale nie pierdol, tylko mów. Dobra. No to co, że ze Szwecji? No to co, że ze Szwecji? O, to jest ciekawe pytanie. Czy przyjąłeś bierzmowanie? Jeżeli nie, to jak chcesz wziąć wierzącą dziewczynę za mąż? W końcu, aha, nie przyjąłem bierzmowania, ale nie dlatego, że jestem ateistą. I tak bym je przyjął. Ale dlaczego nie przyjąłem bierzmowania? Bo nie przyjąłem bierzmowania, nie przyjąłem bierzmowania, bo kiedy byłem w trzeciej gimnazjum, a wtedy się przyjmuje bierzmowanie, strasznie dużo się przeprowadzałem. Raz się przeprowadzałem, drugi raz i nigdy nie mogłem się zorientować, w jakim kościele powinienem chodzić na te całe lekcje i skończyło się na tym, że bierzmowania nie przyjąłem. Ale jeżeli poznam dziewczynę, którą będę chciał ożenić, się ożenić z nią, to...
No na pewno nie wyjść za mąż.
No właśnie, któryś z was kurwa napisał, no właśnie tutaj, jak chcesz wziąć dziewczynę za mąż? Na pewno będzie ślub, no kurde, każda dziewczyna chce ślubu. To wtedy przyjmą bierzmowanie, jest bierzmowanie dla dorosłych, to nie jest żaden problem. Wracając do filmów, spodobał ci się jakiś ostatnio? Czy jakiś film mi się ostatnio spodobał? Ostatnio mi się przypomniał, jak mnie koleżanka Jay pytała o to, jaki film powinna obejrzeć. Jeżeli nie widzieliście, obejrzyjcie sobie film 7 dusz z Willem Smithem. Jest naprawdę niesamowity według mnie, wzruszający. I Pingwiny Pana Poppera z Jimem Carreyem. Czy pochodzisz z Krakowa, czy mieszkasz tu tylko na czas studiów? Pochodzę z Krakowa, mieszkałem w Krakowie, potem się wyniosłem trochę na wieś do Bodzanowa, potem tu wróciłem, wieś z się. Czy zdajesz sobie sprawę, że oglądają ci dziewczyny? Dziękuję.